Witajcie w kolejnym odcinku Kuferka z planszówkami, kanale, który jest poświęcony grom rodzinnym oraz grom casualowym. Tym razem chciałem Wam pokazać coś, co może nie do końca wpisuje się w koncepcję gry jako takiej, ale jest rzeczą naprawdę świetną. Mianowicie Trzy małe świnki. Jest to bardziej łamigłówka niż gra, ale gdyby spojrzeć na to z tej strony, że może się tym bawić yy, dziecko samodzielnie, to można to nazwać grą jednoosobową. Jest tutaj szereg wyzwań, któremu dziecku musi sprostać, yy, rozwiązując pewne łamigłówki. W Trzech małych świnkach zasady są dosyć proste. Jeżeli wilk jest na podwórzu, musimy poukładać klocki tak, żeby świnki schowały się w domkach. Natomiast jeżeli wilka nie ma, to świnki muszą być poukładane tak, żeby zmieściły się obok swoich domków na planszy. Ale najważniejszym jej aspektem jest to, że spełnia potrzeby rodzica, który ma jedynaka i chciałby mu zapewnić czas w jakiś kreatywny sposób, by mógł ćwiczyć swój intelekt. A w tą grę może już próbować grać maluch od wieku wczesnoprzedszkolnego i naprawdę każdy kolejny etap rozwiązywania tych łamigłówek, a mamy cztery poziomy trudności, będzie dla niego nowym wyzwaniem i na kolejne poziomy trudności, na które teraz jeszcze nie będzie mógł się wspiąć, będzie mógł się wspiąć w kolejnych latach posiadania tej gry. Także ewidentnie Trzy świnki bardzo polecamy, a jeżeli interesują Was recenzje innych gier, zapraszamy na pozostałe odcinki Kuferka z planszówkami.